Nie muszę Państwu przedstawiać. Kamil Stoch.
Bry.
Bez zbędnych wstępów poprosimy o pytania.
Przemek Pańczyk, Dziennik Polski. Kamil, stęskniłeś się za podium?
Czy stęskniłem się za podium? E, no nie tak bardzo jak za, za takimi skokami jak dzisiaj, czyli e, dalekimi, e, ładnymi i przede wszystkim sprawiającymi mi dużo frajdy, ale nie tylko mi, ale tym wszystkim ludziom, którzy, którzy tutaj dzisiaj nas oglądali. To było naprawdę e, bardzo przyjemne, bardzo pozytywne i, i, i bardzo takie już wy, wyczekane odczucie.
Prosimy bardzo, no wiadomo, że wszyscy gratulujemy naszym skoczkom i gratulujemy Kamilowi przede wszystkim tego, że też poprowadził drużynę do tego, żeby było podium. Jest podium, jest dobrze, a jutro mamy nadzieję będzie jeszcze lepiej. Proszę bardzo, prosimy o zadawanie pytań.
Mam mówić tak? Czy mikrofon jakiś?
Proszę, to są mikrofony.
Ja słyszę. Dobrze, to Jan Kałucki, Radio R M F. Kamil, po pierwsze wielkie gratulacje. Powiedz, czy e, rozmawialiśmy wczoraj, że żeby wyjść z kryzysu potrzebny jest czasami taki właśnie jeden konkurs, jeden skok albo nawet jeden trening. Czy to był właśnie ten konkurs i możesz powiedzieć, że już te no, złe historie są już za tobą?
No, mam taką nadzieję, że, że to, to był ten konkurs, który, e, no, który jakby otworzy, otworzy nowy rozdział, nową kartę e, w mojej karierze, kolejną, e, taką, taką bardzo pozytywną. Aczkolwiek też e, na tym etapie no, nie, mo-, nie, nie mogę tego stwierdzić ani, e, ani, ani no jakby, jakby o tym zapewnić, prawda? Natomiast tak jak mówię, dzisiaj, dzisiaj ten konkurs był bardzo pozytywny, bardzo trudny dla mnie, ponieważ ja w dalszym ciągu bardzo mocno pracuję nad, nad tym, żeby, żeby te skoki były dobre, żeby, żeby wydobyć z siebie to, co, to, co we mnie jest najlepsze, a no, przy takim ciśnieniu, jakie dzisiaj było, przy ponad dwudziestotysięcznej widowni i, i wiedząc, że, że podium jest w zasięgu, no jest dosyć trudno się na sobie skoncentrować, ale się udało.
Ta publiczność cię niosła, dodawała ci jakichś takich dodatkowych skrzydeł.
Oczywiście zawsze, zawsze Zakopane jest magiczne pod tym względem. Ja to czuję siedząc na górze, słysząc, widząc po prostu tych wszystkich rozbawionych kibiców czekających na, no, na dalekie skoki, na, na pozytywne emocje i to mnie uskrzydla i dodaje więcej energii. Zresztą to cały czas powtarzam i, i w dalszym ciągu to podtrzymuję.
Te zakopiańskie konkursy nie są przypadkiem też jednymi z takich najtrudniejszych, jeżeli chodzi o ten ciężar gatunkowy?
Tak, z jednej strony, z jednej strony te konkursy są bardzo trudne.
w Zakopanem, ponieważ no zdajemy sobie sprawę z, z pewnej presji, która, no, która jest, ale z drugiej strony są też bardzo pozytywne i takie, takie miłe, że, że jednak ci kibice są, chcą, oczekują od nas, wszyscy tutaj Państwo nawet oczekujecie od nas dobrego skakania. To jest, uważam, bardzo dobre, bo no, źle by było, gdyby tutaj sala była pusta, a ja rozmawiałbym do ściany, prawda? <laughs>
Paweł Korzeniowski, sport kropka p l. Jak oceniasz pozostałych chłopaków?
No, ja jako, że tak powiem, członek drużyny, jeden z czwórki, który dzisiaj wyskakał podium, no to nie chcę oceniać każdego po kolei. Mogę tylko powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z, z wyniku, z wyniku, jaki, jaki odniosła cała, cała grupa. Nie tylko ta czwórka, która dzisiaj skakała, ale wszyscy, którzy, którzy mieli w tym udział. Um, To było, to jest bardzo pozytywna, bardzo pozytywna chwila, bardzo pozytywny moment i też taki bardzo nam potrzebny, który uważam, że też no, doda nam więcej wiary w to, co robimy, więcej, więcej sił, więcej energii. No i, no i tyle. A mogę powiedzieć, że bardzo pozytywnie zaskoczył mnie Andrzej, który no, w debiucie tutaj w Zakopanem w takim momencie poradził sobie, uważam, świetnie.